Witajcie moi drodzy, w dzisiejszym odcinku główną bohaterką będzie lamówka, czyli kedra. Krótko tłumacząc dla osób, które są niezorientowane, kawałek sznurka obszyta tkaniną. A więc tak jak wspomniałem przed momentem, główną bohaterką będzie nasza lamówka czy kedra, jak zwał, tak zwał. Na początek kilka informacji takich podstawowych, co używamy do zrobienia tej lamówki. Przede wszystkim jedna rzecz, ja lamówkę szyję osobno, nie z tkaniny bocznej, czyli z tego bodna, które tutaj jest widoczne. Spotkacie się z takimi rozwiązaniami. Żeby wykonać to tak, jak to jest zrobione oryginalnie w tych bardzo starych fotelach, potrzebujecie specjalną stopkę do wszywania lamówek. Ona wygląda w ten sposób. To jest akurat z potrójnego transportu z mojej przemysłówki. Są dwie stopki, ja już pokażę, żeby może na czarnym. No i tu jest specjalna prowadnica, w którą się, spróbuję to złapać, wpuszcza sznurek. Tak, czyli możemy sobie genialnie szyć 2-3 razy wokoło i nie ma żadnego problemu, żeby uszyć ładnie, równo tą naszą lamówkę. Natomiast dla osób, które nie mają przemysłówki, a większość z Was nie będzie miała, będzie miała zwykłe takie domowe maszyny, będziemy szyć na półstopkach. To akurat jest półstopka dwustronna, lewa, prawa. Mi osobiście lepiej się szyje po prawej stronie, więc dobrze zakupić sobie z lewą, prawą. My dzisiaj będziemy szyć, a dokładnie ja będę szył na tej domówce, żeby Wam pokazać, jak to zrobić prawidłowo. Ważna rzecz, żeby szycie nasze, bo będą jakby osobno szyjemy lamówkę, ją obszywamy, następnie wszywamy ją do naszego siedziska. Końcowym etapem naszego szycia będzie wszywanie naszego bodna. W niektórych firmach mistrzowie szycia robią to za jednym razem, my to zrobimy w trzech szyciach. Myślę, że jak zrobicie to dobrze, to nie będzie widoczna żadna nić pod spodem, jak tutaj żadna nitka, którą będziemy szyli. My będziemy szyć czarną tkaninę brązowymi nićmi. Można zawsze dostosować pod kolor naszej tkaniny, natomiast dla jakiegoś tam małego kontrastu przygotowałem brązową. A więc to jest nasza lamówka. Czego unikać? Przede wszystkim to są lamówki, kiedry Takie profesjonalne do maszyn przemysłowych. Unikajcie tych gumowych, wypełnionych. One są czasami pełne, czasami puste, tak jak tutaj jest wężyk. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Większe, mniejsze. W każdym razie tych unikajcie, ponieważ przy tych domowych maszynach będziecie mieli problem z tym. Tutaj porada, żebyście sobie zaopatrzyli, albo to jest taka sznurek, lamówka, kedra, jak zwał, tak zwał. To też jest, ona też jest używana do maszyn profesjonalnych, natomiast ona jest taka plecionka, zobaczcie, ona jest w miarę fajnie giętka, nie ma żadnego problemu, to już jest sztywniejsze, zobaczcie. No albo zwykły sznurek bawełniany, już tutaj, o, może tak zrobimy. Grubość ta akurat jest piątka. No i ten bawełniany tutaj, jak widzicie, też jest trochę cieńszy, też bardzo fajnie się wszywa. Uważajcie na to, żeby za głęboko nie zaszyć tych lamówek, ponieważ jak będziecie zaszywali zbyt blisko sznurka, zniknie Wam. Lamówka powinna być równa. Plastikowe w przemysłówkach łatwiej się wszywa, są sztywniejsze. Dokładność tej lamówki jest lepsza. Tutaj musimy jednak większą uwagę zwracać, żeby nie za płytko, nie za mocno zaszyć, ale to za momencik tam jeszcze Wam to wszystko wytłumaczę. Co będziemy jeszcze potrzebować? Oczywiście tkaninę docelową. Tutaj mam akurat hałasa, wszystko w jednym kolorze, ale można by było sobie wyobrazić, że na przykład lamówka zrobiona biała. No, taki kontrast mogłaby być. Co będziemy potrzebować? Będziemy potrzebować tkaninę 4 cm, od 4 cm szerokości i generalnie potrzebujemy całą długość naszego wszywania, tak? Natomiast jeżeli nam zabraknie tej tkaniny, bo nie mamy takiej szerokości, no w hałasie nie ma problemu, natomiast jeżeli mamy większy, no to wtedy możemy sobie je połączyć. Jak je połączyć, to za momencik Wam wytłumaczę. No i to z takich podstawowych rzeczy chyba najważniejsze. Jeszcze jedna porada, jeżeli sobie szyjecie na maszynach domowych, używajcie sobie nici do szycia skór. One są dużo mocniejsze, 40 Wam w zupełności wystarczą, ostra igła, no i tyle. A więc, moi drodzy, mamy maszynę domową do szycia. Parę takich informacji dotyczących tej maszyny.
Jak tutaj w większości tych maszyn jest opisane, jakie mają funkcje, ta nie ma za dużo, w każdym razie jest proste szycie, zygzak. Natomiast ta maszyna ma jedną z takich ciekawych funkcji, przesunięcie igły względem osi. Czyli jeżeli mamy tutaj na A, ona jest w centralnym miejscu, natomiast jeżeli przełączę sobie na B, igła biegnie mi do lewej strony i to w znacznym stopniu ułatwia mi szycie, ponieważ bardzo blisko będzie szyła mojej lamówki, co dla mnie jest bardzo, bardzo istotne. Ważna rzecz to w domowych maszynach, zobaczcie, przeszkadza tutaj ta końcówka, ta wypustka. Zobaczcie, żeby szyć przy samej tej krawędzi, tutaj ta wypustka mi przeszkadza. Więc musimy minimalnie szyć pod skosem. To Wam dokładnie za momencik pokażę, w jaki sposób. Ok, czyli mamy te podstawowe funkcje, to nam w zupełności na razie wystarczy. Półstopkę już też pokazałem. Przygotowałem sobie już wcześniej wykrój naszego siedziska, gdzie będzie wszywana nasza lamówka, czyli siedzisko, nasze bodno i dwa kawałki czarnej tkaniny na naszą lamówkę, 4 cm szerokości. I ja pozwoliłem sobie wyciąć trochę krótsze te odcinki po to, żeby Wam coś pokazać. Zobaczcie jedną rzecz. Może tak na szybko pytanie, do czego są te strzałki mi potrzebne? Piszcie w komentarzu na dole, zaraz Wam wytłumaczę. To jest istotna rzecz. Tutaj generalnie też powinna być strzałka. Strzałki mi mówią, w którym kierunku, jak mam obróconą tkaninę, ponieważ tkaniny, które bardzo mocno cieniują, muszą być ustawiane w tym samym kierunku. Zobaczę, nie wiem, czy to będzie widoczne, ale obrócę te dwie tkaniny. Gdybym je w ten sposób zszył, to byłaby widoczna, więc żeby w czasie szycia nie pomyliło mi się, daję sobie strzałki i wiem, że te dwa kawałki mają być szyte tutaj razem, tak? Czyli tu one razem mają być szyte. Ok, natomiast taka ważna informacja. Bardzo, bardzo ważne jest to przy skórach naturalnych. Nigdy lamówek nie zszywamy sobie na kąt prosty. Dlaczego? Nawet jak sobie to rozłożycie, ale ja zrobię taki naprawdę już taki hardcore, przełożę sobie te lamówki na drugą stronę i będę ją zaszywał. Nie wiem, czy na czarnej tkaninie będzie to dobrze widoczne. Tutaj Sama lamówka jest bardzo cieniutka, natomiast z racji tego, że tutaj mamy 2, 4 grubości tkaniny, nie wiem, co byście próbowali zrobić, jakimi trikami, tu zawsze będzie ona grubsza. Więc w tym miejscu nie będzie to ładnie wyglądało, zawsze będziecie mieli tutaj cieniutko, a tutaj dużo grubiej, więc unikajcie zszywania takiego, czyli inne musi być. Jakie? Strony mam dobre, tak? Czyli tutaj mam strzałkę na górze, tutaj też jest. Jak to robimy? Zakładamy sobie, może nie wiem, czy tak będzie lepiej widoczne, czy na czarnym, zakładamy sobie powiedzmy po 2 cm jedną tkaninę na drugą. I teraz będę ciął po skosie. Może tutaj, czyli po skosie. Mamy ścięte. Teraz musimy je połączyć. I tu uwaga, kolejna rzecz, bardzo dużo osób co robi? Składa mi te lamówki w ten sposób, znaczy lamówki, tkaniny, składa w ten sposób. Czyli od zera do zera i co się okazuje? Po zszyciu wychodzi im coś takiego, plus minus. I to jest błąd. Dlaczego tak im wychodzi? Ponieważ jak składają te dwa kawałki tkaniny równo tutaj, gdyby przeszyli dokładnie w tym miejscu, to ona byłaby idealna. My musimy wziąć, delikatnie przesunąć te dwie tkaniny względem siebie. Zobaczcie, tak. I teraz możemy szyć centymetr od krawędzi. Ja daję pod maszynę. Nie zapominamy o ryglowaniu. Możemy lekko ściąć. Czy mamy tutaj, jest minimalne przesunięcie, ale to ono nie jest tak bardzo istotne. No i jeżeli sobie wszywamy tą lamówkę, to ważna rzecz, dwie te tkaniny na zewnątrz. I co się dzieje, że to jest pod skosem? Zobaczcie, mijają się nasze zszycia. Jest wyżej i niżej. Mam nadzieję, że jest to widoczne. Jeżeli to mamy uszyte później na górze, to to nie jest widoczne. Ok, taka zasada. Jak zaczynamy szyć, do środka wkładamy, zamykamy go i szyjemy nie przy samym tym sznurku, nie bardzo blisko, tylko minimalnie tam powiedzmy 2-3 mm od tego sznurka, kawałeczek. Dajemy pod maszynę.
Tutaj nie muszę robić reglowania, ponieważ jak będę wszywał, to i tak będę to wykorzystywał. Zobaczcie, że trzymam tą lamówkę po skosie. Ona nie jest stricte prosta, tylko jest lekko po skosie w ten sposób, żeby mi omijało tą wypustkę, o której wcześniej wspominałem. No i szyjemy sobie. Tutaj możecie złapać sobie prawą ręką, żebyście pomagali maszynie w szyciu. Długość szycia myślę, że 4-5 mm w zupełności Wam wystarczą. Tutaj przeszyłem już te miejsce zgrubienia. Jeżeli Wam się przesuwa w ten sposób, też nie musicie specjalnie się przejmować. Ten nadatek 4 cm jest właśnie po to, żeby Wam wystarczyło. No i szyjemy do końca. Mamy lamówkę uszytą. Teraz odcinamy naddatek. Dlaczego to odcinamy? Ponieważ według jakby mojej zasady jest tak, że my na naddatku mamy 1 cm. Tutaj bywa, że jest tego dużo więcej. Może tak pokażę. Więc ja nie będę widział tej tkaniny pod spodem, więc ja sobie ścinam albo centymetr od tego szycia, albo troszeczkę mniej, żebym miał dobrą widoczność. Mamy lamówkę, możemy ją zacząć wszywać do naszego siedziska. Wyznaczamy sobie środek, czyli tył naszego siedziska. Ja używam do tego nożyczek, mogę lekko sobie naciąć, żeby wiedzieć, że to jest mój początek. No i co teraz zrobimy? Ja robię na takie, jakby Wam powiedzieć, na taką zakładkę. Później Wam pokażę, jak to wyszło. Wycinam sobie kawałek tej lamówki, żeby jej nie było. Mam mój środek, podkładam pod tkaninę i ustawiam to pod skosem. Mniej więcej w ten sposób. Podkładam pod ten i wszywam 1 cm od krawędzi. I teraz ważna rzecz na tych łukach, które tutaj mamy. Obrócę maszynę, żeby to było lepiej widoczne. Jeżeli ja będę próbował tutaj wszyć tą lamówkę, zobaczcie, co się z nią dzieje. Ona będzie tak się nieładnie składała. Żeby nie działo się coś takiego, bierzemy nożyczki, nacinamy. Zobaczcie, co się stanie. Ona zacznie się rozchodzić. Więc ja będę mógł ładnie tutaj sobie ją wszyć. Ok, i tak po to sobie to nacinamy. Myk.
Ok, sprawdzamy, czy jest sznurek, szycie nasze widoczne, nie jest. Tutaj się coś podwinęło, więc, ale to jest ta luźna nitka, więc tutaj pewnie musimy to trochę jeszcze głębiej, o, widać dokładnie. Tutaj jest to widoczne, czyli musimy tutaj jeszcze raz przeszyć głębiej, żeby to nie było widoczne. Teraz zostaje nam nasze bodno i znowu w tym miejscu, w którym żeśmy zaczynali, podwijamy w jedną stronę, podkładamy stopkę i jeszcze bliżej tego szycia, tego naszego szycia, sznurka, jak najbliżej. I tak wokoło. No i jesteśmy na samym końcu, na samym początku albo końcu naszego szycia. I teraz wystarczy, że tą tkaninę naszyjemy kawalątek 1 cm na tą. Już musimy zaryglować. Podnieść i zerknijmy. Zobaczcie, tak to powinno wyglądać. Tutaj jeszcze musimy obciąć te nitki, które nam wystają. I w ten sposób wszywamy sobie lamówkę do wycięcia. No i tak, moi drodzy, mamy tutaj wykonane siedzisko, już jest otapicerowane, czyli mamy tutaj tą zakładkę jedną na drugą. Tutaj żeśmy wycinali ten nadatek, żeby nie było sznurka na sznurek. Podwinięta tkanina pod spodem, to co przed chwileczką było pokazane, no i otapicerowane. Całkiem dobrze to wygląda. Myślę, że jeżeli w taki sposób będziecie sobie robili, zakończali lamówki, to będzie całkiem w porządku. No i moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o wszywanie lamówek. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, piszcie pod filmem. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście lajkujcie, komentujcie, czy wszystko było zrozumiałe, czy może coś jeszcze byście chcieli, żebym Wam dokładniej wytłumaczył. Jeżeli się podobało, to oczywiście myślę, że łapka w górę będzie, dzwoneczki naciskajcie oczywiście, żeby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Liczę na Wasze komentarze. No i to wszystko. Życzę Wam miłej pracy z naszymi lamówkami. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia, do następnego razu.